Takie kwiatki to tylko w Warszawie. Nie pokazuję Wam pełnej tablicy rejestracyjnej, niby to nie jest dana techniczna, ale e, dana osobowa, ale jednak e, po co pokazywać? E, zwłaszcza w kontekście tego, że trzymam w tym momencie w rękę małą ramkę do tablicy, e, czyli do z motoroweru. Natomiast do czego ona wejdzie? <laughs> Do tej kolumbryny, czyli sto dwudziestki piątki. Dokumenty wszystko się zgadza, w dokumentach jakby w, w, w dowodzie rejestracyjnym się wszystko zgadza, no ale urzędnik się pomylił i wydał małą tablicę pod motorower. Także no, klient musi sobie to zgłosić, zobaczymy, jak to będzie rozwiązane, co, co tam pozmieniają. Natomiast no, w tym momencie muszę demontować to ustrojstwo, żeby założyć tutaj e, małą ramkę, bo inaczej no, musiałbym wiercić w tym otworze e, miejsce na e, tabliczkę. <laughs> Ciekawa rzecz, co? Mm, takiej pomyłki to jeszcze nie widziałem. Patrzcie, jakie ładne nówki sztuki funkle nieśmigane prosto z Chin właśnie w tym oto kartoniku przyjechały do mnie. Um, są to zegary do Benelli Imperiale. Ze trzy odcinki temu pokazywałem, że taka maszyna do mnie przyjechała. Po znajomości gość wprowadził i właśnie miała między innymi uszkodzone zegary, które ktoś tam naprawiał, ale nieskutecznie w każdym razie. Poza tym one są tak skubane zrobione, że nie rozbie-, znaczy rozebrać idzie, niby są skręcane, chociaż może te są skręcane po prostu. Nie wiem, tamte wiem, że nie dało się ich tak łatwo otworzyć, trzeba było je rozcinać tutaj obudowy. No i jednorazówki generalnie, prawda, można powiedzieć. Nowe tysiąc dwieście czy tysiąc sześćset złotych nawet kosztowały, tak? Oczywiście biorąc pod uwagę wszystkie koszty, opłaty i tym podobne inne rzeczy z fakturą V A T i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i z gwarancją tutaj na miejscu w Polsce. Te przyjechały bezpośrednio z Chin. Zresztą jest takie powiedzonko, że tylko chińskie motocykle mają oryginalne części. No i tutaj to przyszło, nie wiem, znaczki, wszystko wygląda ładnie wykonane, oryginalnie, profesjonalnie i wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam produkt. Jeszcze sobie porównam, jak będą leżały jedne obok drugich, ale kosztowały chyba sześćset, sześćset parę złotych, czyli ponad połowę ceny mniej. No dobra, tutaj jest jakieś logo, którego tamtego, tamte na pewno nie miały, więc być może jakieś zamienniki, no ale są dużo tańsze. O czemu o tym mówię i nagrywam? No bo żeby pokazać wam, że no da się. Eee, da się kupić do tych motocykli części wszędzie. A co najważniejsze, mógłbym wam pokazać jeszcze na karcie ten transakcyjnej, kiedy zostały zamówione. A zostały zamówione dwudziestego pierwszego marca, mamy, e, lutego, mamy czwartego marca na dzień dzisiejszy. Także nie czekały zbyt, nie czekałem zbyt długo na to, prawda? No i tak to, tak to właśnie e, wygląda. Jeśli chodzi o te e, zażalenia, że o Jezu, bo Chińczyk to zaraz części nie będzie.
Idzie znaleźć. Idzie znaleźć na pewno. No i ten chyba jest najlepszym tego przykładem, czyli S R cztery. Tu idziecie do B M W i dostajecie wszystko od wydechu przez części silnikowe, eksploatacyjne. Problem może się pojawić z takimi rzeczami jak plastiki, lampy i w zasadzie tyle, bo reszta jest do dobrania. Tarcze, zaciski to są Nissiny, więc, więc co tutaj za trud, żeby coś dopasować. Takie rzeczy, które mogą ulegać zmianie, czyli tutaj rolgazy i tak dalej, no to, to wszystko dostępne, zamienne z innymi motocyklami. Nie ma chyba za bardzo co się tutaj przejmować czy obawiać o dostępność takich elementów. Także no idzie sobie z tym poradzić, prawda? Ten jest też dostępny na AliExpressie, widziałem do niego akcesoria, tylko według nazwy fabryki, z której on wychodzi, czyli R I A bodajże, nie pamiętam już, ale też idzie do niego dopasować graty. Tu też w kilku różnych markach, firmach. Powiem tak, nie bardzo mnie interesował ten motocykl z uwagi na jego e, silnik, który, no nie oszukujmy się, te dwadzieścia cztery chyba konie, czterysta to taki trochę archaik, nie? Na równi a, z Himalayanuszem e, od Royal Enfielda, no ale to jakby nie było, na tamten rynek sprzęt był tworzony i nawet są pozostałości po e, Euro trzy jeszcze, tutaj recyrkulator spalin się montowało. Chińczycy co tam, nie, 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 nie robili dziury, tylko odlew zostawili taki jak w poprzedniej wersji wtryskowej, która nigdy u nas, znaczy nie wtryskowej, tylko gaźnikowej, która nigdy do nas nie dotarła, bo my zawsze mieliśmy go na wtrysku. Ale zobaczcie, tak przyglądam się detalom i nie widziałem na przykład, że on ma tutaj jeszcze dodatkowo mm, amortyzację w samym siodełku, więc kurczę, no wygodnie się na nim jeździ. Śmiesznie są te zmontowane podnóżki, tak bardzo solidnie, ale na gumach. Także gdzieś tam jakieś wibracje minimalnie będą mniej przenoszone, a ten silniczek jednakowoż troszkę tam wibruje, no ale tak jak na jednocylindrową czterysetkę starej daty przystało. Trzeba przyznać im, że mają wykończenie takich detali, to ładnie wygląda, fajnie się komponuje i tak pasuje do tego sprzętu. Akumulator świeży założony, tu powinna być jeszcze owiewka, ale tej nie dostałem od właściciela. Zegary, zegary stare, dobra, nieważne, chyba gdzieś tam je wrzuciłem. Natomiast nowe, prosto z Chińczykolandii, siedzą, założone, elegancko, działają. Pa, jak świeci, pa! To nie są tanie rzeczy. Nie wiem tylko, czy obrotomierz tak powolnie powinien reagować.
Albo silnik tak się kręci, albo ten e, licznik taki jest e, czuły, że nie ogarnia obrotów tej majestatycznej dwudziestoczterokonnej jednostki. Ale coraz, coraz bliżej jestem tego, by e, jeśli będzie oczywiście mm, jeśli będzie oczywiście opcja e, pojazdu testowego, to chyba sobie poświęcę tam któryś dzień i, e, i coś nagram na ten temat. No, takim zabytkiem. Jak ja się skupię, to mogę sobie przypomnieć, nie wiem, co robiłem w zeszły czwartek. Albo zrobić taką fajną rzecz. E, Romecik S C M B sto dwadzieścia pięć, ten pierwszy, ale już wtryskowy oczywiście. Na ciekawych gumach, Deli Tire w ogóle, to, to byłem ciekawy, jak to, jak to działa. To jest made by, o, made by Indonesia. Świeżutkie gumy. Tak w dotyku są takie całkiem fajne, mięsiste. One są strasznie tanie, więc ciekawe jestem, jak one się sprawują. No i stelaże pierwotnie od Superlight, ale po małych modyfikacjach do Scramblerka weszły. Na sakwy boczne. Sztos! Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi w tym konkretnym motocyklu, ale jak przyjrzycie się na ten moduł sterujący, który jest dziwnie, ale to bardzo dziwnie podobny do Delphi'a M T zero pięć, no to to jest właśnie Delphi M T zero pięć, ale w tej wersji no, podrobionej, tak? Czyli nie Delphi na licencji Delphi'a, tylko e, chińska kopia tego wtrysku, która no tak na dobrą sprawę to jest jedno i to samo po prostu, tylko ma oryginal, zamiast oryginalnego napisu Delphi ma e, jakiś tam Rodrigo, coś tam mniejsza z tym. E, wykrywany jest jako M T zero pięć, da się tuningować jak M T zero pięć z tego co zdążyłem zauważyć, no ale M T zero pięć to to nie jest. A tak się prezentuje wnętrzności motocykla Barton X-Trail, do którego zaraz to będę musiał się dobrać, co by sprawdzić, zweryfikować chociażby zaworki i, i kilka innych rzeczy na pierwszym jego przeglądzie gwarancyjnym. Tak, wszystko schludnie, ładnie. I muszę też ogarnąć, dlaczego wyświetlacz na przykład nie działa. Cała diagnostyka. Jak to się łączy, nie mam niestety żadnej instrukcji. Jest za późno, żeby do kogokolwiek zadzwonić po instrukcję. Dobra, nie będę tu zaglądał klientowi, ale, ale w sumie będę musiał się dostać tutaj. No jasne, bo tutaj rozbierania jest sporo, on jest taki bardzo problematyczny, jeśli chodzi o kwestię rozbiórek, no ale cóż, trzeba będzie się pewnie dostać tutaj do instalacji w ostateczności i sprawdzić, czy wszystko się trzyma tak jak należy, czy jest podłączone, czy e, ta kostka nawet wygląda jakoś tak krzywo troszkę. No nieważne.
Ech, dobra, tyle co chciałem wam pokazać, taki przerywnik. Dobra, jeszcze jedna ciekawostka o tym sprzęcie, bo zdziwiło mnie to nies- niesamowicie. Czasami używam pewnych skrótów, wiecie, w działaniu przy takim motocyklu. I co tutaj zrobiłem? Zrobiłem prostą rzecz. Zdjąłem świecę, zobaczyć jaka jest, jak wygląda świeca, bo klient mówi, że za dużo pali troszkę ta maszyna, więc weryfikuję, co tutaj mogło się zdarzyć. Wydaje mi się, że pali normalnie, tylko nie wypala do końca zbiornik paliwa, znaczy nie wypala do końca paliwa ze zbiornika i przekłamuje trochę ten poziom, jakby poziom paliwa w zbiorniku jest przekłamany i dlatego klientowi wydaje się, że motocykl za dużo spala. Nieważne. Sprawdziłem sobie zaworki, już teraz dokręcam głowiczkę, pokrywę głowicy w sensie. I wiecie, miałem jeszcze zdjętą świecę, miałem zdjętą fajkę i no stwierdziłem sobie taki, wiecie, skrót myślowy już po, po godzinach, że odkrę- żeby tutaj wszystko odkręcić, dostać się do e, wału, żeby przekręcić i ustawić sobie tutaj e, zawory, no to za dużo roboty, wiecie, cyknę sobie rozrusznikiem. Ale on nie ma rozrusznika, więc nie mogę tak cyknąć o te, ten ząbek dosłownie na, wiecie, na rozrządzie. E, on tutaj odpala to z, ojejku, e, no, e, ze statora. E, I on, nieważne, czy co masz założone, czy wypiąłem mu paliwo, wypiąłem mu e, cewkę, e, tudzież fajkę, on dalej odpalał. Znaczy, wiecie, pracował przez chwilę, ale na pusto, no bo nie miał żadnego zasilania, tak? Ani iskry, ani paliwa, ale cały czas pracował. Jakie moje zdziwienie było, gdzie, wiecie, w normalnym motocyklu zdejmujecie fajkę, kręcicie rozrusznikiem, no i oczywiście on nie, nie odpali, a tutaj jakby zaczął palić, ale był cichutki. Natomiast prawidłowa praca tego silnika. O, co jest? Co jest? Zepsuł się? A, dobra, sorry. O, jedno, o jeden, jedną pozycję za blisko. Pa, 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 jak to pali. Cichutko, fajnie, przyjemnie, nie? Mam tutaj drugi przykład motocykla. Swoją drogą to jest ten od tej małej tablicy rejestracyjnej G T E C. Przyjechał już na pierwszy przegląd przy trzystu sześćdziesięciu kilometrach i jest problem z odpalaniem na zimnym, mimo że jak, był, jak ja go odpalałem, to odpalił bez najmniejszego problemu. Teraz jakieś tam problemy są, jak sobie postoi. Swoją drogą fajnie, że nie zdążyłem zmontować odcinka, a klient już naklepał kilometrów, mimo że mamy przecież marzec dalej i nie ma pogody. Wczoraj jeszcze śnieg padał. No nieważne. To co mówiłem o X-Trailu, to zobaczcie, mam włączony zapłon, mam przekręcony, znaczy wyłączony zapłon, plus po stacyjce dany, hamulec, cyk i tak delikatnie Jak sobie kliknę, to widzę, kiedy mi się wałek ustawi tak, żeby móc sprawdzić luzy zaworowe i wcześniej to sprawdziłem, ustawiłem dokładnie wałeczek. Luzu na ssącym nie ma, na wydechowym jest prawidłowy. No i to jest też powód, dla którego on kiepsko odpala. Wracając do ustawienia rozrządu, oczywiście w X-Trailu można było zdjąć tutaj tą obudowę, dostać się, tutaj też zresztą, dostać się do e, wariatora i wariatorem sobie ustawić dokładnie rozrząd, także nie ma dużej, dużo pracy przy tym. Niemniej jednak, no cóż, czasami lenistwo wygrywa. I, i tutaj jeszcze dla ciekawostki, znaczy jako ciekawostkę, dla ciekawskich różnice między silnikiem X-Traila a Rometa G T, które po, teoretycznie są takimi samymi silnikami, ale praktycznie są troszkę, no, zupełnie inne tak na dobrą sprawę. Tutaj fajnie jest rozwiązana pompa wody na odwałka rozrządu napędzana. Chłodzenie jest aktywne, tudzież cały czas po prostu chłodzi tą chłodniczkę, która jest zamontowana od strony prądnicy. Myślałem, że źle nachodzi. No, co jeszcze chciałem tutaj powiedzieć o nim? A, e, zaraz się pojawi kolejna maszyna, tym razem też od Rometa, X D V. Na targach pewnie będziecie mogli to już zobaczyć. I tamten ma silnik jeden P pięćdziesiąt cztery M I chyba, też chłodzony cieczą oczywiście. Wyglądający jak ten w X-Trailu, czy też w Junaku e, A D V, X D V, nie pamiętam, mniejsza z tym. E, a jest to konstrukcja C F Moto. Według niektórych oznaczeń, chociaż to muszę do, do, dooglądać, że tak powiem, jak będę miał ten silnik już na stole, że się tak wyrażę, albo motocykl przynajmniej pod ręką. No, dobra, tyle chciałem pokazać. Wracamy do tematu przewodniego. Proszę Was bardzo, motocykl, który jest przed Wami, to Romet Soft Chopper dwa. Przypadek jest taki klasyczny, choć trochę ciekawy poniekąd, zwłaszcza z pewnego względu. Motocykl jest z produkcji dwa tysiące osiemnastego albo dziewiętnastego. Na pewno w dziewiętnastym roku, przed pandemią jeszcze, został zakupiony. Jeździł sobie chyba przy drugim przeglądzie. Taki dość klasyczny dla tego modelu, dla tamtych czasów przypadek był. Licznik się skasztanił. Coś tam przestało wskazywać chyba obroty. Nieważne. W międzyczasie też się stłukł, ale to już inna sprawa. Natomiast z racji tego, że była ta pandemia, nie było tego licznika dostępnego. Na gwarancji zamówiliśmy, Romet tego nam nie przysłał. I cóż, jak możecie łatwo oszacować, dziewiętnasty rok zakupiony, no to dzisiaj gwarancji on nie ma. I co? Policzyliśmy klienta na jego koszt licznik. Mogli, moglibyśmy tak zrobić, nie jest to aż taki duży wydatek, on chyba kosztuje coś koło stu sześćdziesięciu złotych, ale nie.
Na gwarancji było to zamówione, znaczy na tamtą chwilę nie było tego elementu, ale teraz zgłosiliśmy się raz jeszcze o, ten, o tą część, bo gwarancja, dwa lata gwarancji minęły, natomiast jak najbardziej Romet uznał gwarancję, przysłał nam nowy liczniczek, także chapeau dla nich za takie podejście. Dla klienta za to, że wytrzymał i był na tyle wyrozumiały, że po prostu sobie gdzieś tam machnął ręką i jeździł dalej, bo, no bo wszystko mu pokazywało, tylko chyba wskazań obrotomierza nie było, bo ten obrotomierz się zacinał o tutaj o tą e, szybkę, zdaje się, coś takiego, no nieważne, był jakiś tam taki feler w tych motocyklach i oczywiście można było poprawić to, ale to tylko na krótko, więc w tym momencie ma nowiutki liczniczek. No i przyjechał dla mnie, do mnie dlatego, że nie odpalał, przestał odpalać. Do wymiany poszła pompa paliwa, bo tutaj coś z tym było nie halo. Nie wiem, czy nie dawała paliwa, czy coś, na pewno ciekła jak szalona, jak już do mnie przyjechała, więc po prostu poszła w odstawkę. Znaczy pompa paliwa, to kranik paliwa jest tak naprawdę, tutaj jest zbiorniczek po prostu taki powrotny do tego pseudo wtrysku, który mi się bardzo podoba, bo jest szalenie prosty. No i właśnie ze względu na to, że tutaj jest wtrysk, klient do mnie przyjechał, ponieważ naczytał się forów internetowych, gdzie mm, powiedziano mu, że to moduł zapłonowy, czyli no tutaj komputer sterujący tym wtryskiem, na pewno to strzeliło i, e, i to będzie pewnie duży wydatek, bo on patrzył i to kosztuje kupę kasiory. E, no i co ja będę mógł z tym zrobić? Otóż co będę mógł z tym zrobić? Nic nie będę mógł z tym zrobić. Po prostu wymienię świecę i odpalę motocykl, bo jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ten komputer padł. O, akumulator jest słaby, dobra, podładujemy. No, stał długo, nie? Ale skupniaczka. O ty kurde. Czekaj, nóżka złożona. Cholera. Dobra, ręką tego nie zrobię. Trzeba było mocno go kopnąć, ale odpalił. Trzeba będzie też oczywiście zweryfikować zaworki, bo dawno nie było to robione. Chociaż no tak klepią raczej, więc chyba nie są za, za małe luzy, albo nie skasowały się luzy. Niemniej jednak pamiętajcie, zawsze od najprostszego zaczynamy, tak? Od najprostszych rzeczy. W tym konkretnym przypadku e, torch oryginalny wygląda jak irydowy. Teraz ładnie wygląda, bo go wyczyściłem, ale był czarny, czyli zalało totalnie świecę, bo nie dała, dawała za słabą już iskrę. No tak te torchy mają oryginalne. Czasami potrafią przeżyć żywot silnika, czasami po pięciuset kilometrach potrafią się zepsuć, trzeba to wymienić. Więc często też profilaktycznie to robiliśmy. No i tak, tak się trzyma. Kilkuletni motocykl trzymany pod dachem. Nawet nie zerdzewiał, tak jak się bardzo dużo osób jakby czepiało właśnie tych modeli, że one rdzewieją na potęgę. Tutaj kolanko i owszem, ale reszta nawet nie się trzyma, ale po prostu był garażowany, tak?
No i też miał przygody, jak widać na załączonym obrazku. Też coś tam się działo, ale to są detale, które są łatwe do wyeliminowania. Nic, poczekam, aż się rozgrzeje, olej zmienię. Um, zaworki jeszcze się sprawdzi dla pewności i mamy motocykl gotowy. Miała być poważna naprawa, a wyszło, że jak zwykle drobiazgi się stały. No i oczywiście elegancki, nowiutki liczniczek. Także ten. Tyle o tym sprzęcie.
Give me what I'm looking for.